Wstałem jakieś 20 po piątej. Ładny dzień się zapowiada. Nie było deszczu, niebo pochmurne, ale jest szansa na przejaśnienie. Składam powoli obóz. Noc była bardzo spokojna. No to jedziemy. Ból dupy taki jaki był, czyli mocny. Dzisiaj też chłodniej. Jakieś deszcze zapowiadane w ciągu dnia. Póki co muszę dostać się do przeprawy przez rzekę Bug. Chyba jest to przeprawa promowa. A potem lecę już w zasadzie, tak mi się wydaje, prostą ścieżką na południe. Prosta ścieżka, a tak daleka, że aż mgła zasłania to co dalej. A to przeprawa promowa w Niemirowie i kurde, dopiero zaczyna się o 8. To znaczy, że mam a pewnie godzinę czy pół godziny dobrego czekania. No nieźle. Szlak Green Velo poprowadzony tutaj, a przeprawy nie ma. Dzwoniłem do pani, niski poziom dróg, nie ma przejazdu. Muszę się wrócić do Mielna. Jakieś 15 kilosów. Ja pierdolę, z samego rana. No przynajmniej jakiś znak by postawili, że jest kurwa nieczynny. Dupa. Takie życie, nic nie zrobię. Wracam. To daje mi 22 dokładnie kilometry straty już na początku dnia. Zamiast być daleko już za Bugiem, to wracam do punktu początkowego. No to jestem na promie w Mielniku. Prom zaraz tu wróci. Mam nadzieję, że nim szybko się przeprawię, chociaż za bardzo ruchu nie ma. A z reguły promik czeka, aż się załaduje najpierw. Przyjechałem przez przeprawę, trochę się naczekałem. Ja mam na razie szczęście rano. Póki co szczęście jeszcze mnie nie dosięgło. Może się to odmieni, może pałka się przegnie. Jadę ścieżką wzdłuż rzeki, która gdzieś tam za drzewami pewnie płynie. Będę podążał granicą Polski i Białorusi, aż dotrę do Terespola. Potem, jeżeli mi się uda, to dalej w stronę Włodawy. Ale zobaczymy, bo pogoda dzisiaj niepewna, zapowiadają deszcz. Deszczyk pada coraz mocniej i taka pogoda w kratkę dzisiaj. Jadę w kierunku Janowa Podlaskiego. To już zaraz tutaj za górką. Po minięciu Bugu chyba trochę więcej górek. Co chwilę jakiś zjazd i podjazd. Nie jakiś super, ale daje w kość. Droga tutaj wygląda jak rozlana lawa, która spłynęła sobie po prostu jak jej pasowało. Pada, pada. Minąłem Janów. Zjadłem dwa hot dogi. Takie pożywienie jest najszybsze. Zapiekanka, hot dog, raz, dwa i do boju. Jedzenie obiadu to z reguły godzinkę trzeba poświęcić. Jeszcze na szukanie go. Więc dzisiaj raz, dwa, może coś się trafi później. Trasa za Janowem to już główna droga. Jedzie się szybko, ale no nic ciekawego, szczerze mówiąc. Byle do celu. Do Terespola za 30 parę kilometrów. Kiepska sytuacja. Pada i nie ma przestać. Nie wiem, co robić. Albo gdzieś zaczekać, ale tu muszę czekać do końca dnia. Muszę gdzieś stanąć, koniec na tyle na dzisiaj. Albo jechać w deszczu. Na razie jadę. Zmieniam buty zaraz na klapki i będę jechał w klapkach. Bo jak mi buty te zmokną, to będzie kiepsko. A klapki mogą moknąć. Jest Terespol. Jedziemy dalej. Kolejowe przejście graniczne. A to ci gratka. W sumie blisko jest miasto Brześć, do którego też mam się ochotkę wybrać, ale nie na tej wyprawie. To chyba centrum Terespolu, mniej więcej. Ale ja skręcam, nie jadę tam. No, tutaj głupi przykład. Green Velo. Nowa ścieżka długości 2 metrów. A w chuj roboty, a czasami nie ma w ogóle ścieżki, trzeba iść po drodze jak teraz. I pobocza nawet nie. O. Dobra, mijam Terespol, wydostaję się. Nie mam ochoty go zwiedzać. Za mokro, za tłumnie. Żadne miasto chyba, kiedy jest w deszczu, nie wygląda ładnie. To się nazywa deszcz. Ale teraz runęło. A właśnie dwójka rowerzystów pojechała dalej. Tragedia. Stoję pod sklepem. Nie wiem, co robić. Od czasu do czasu podjeżdżam troszkę. Myślę sobie, dobra, tu koniec. Potem znowu jadę dalej i znowu podjeżdżam. I tak w kółko. Ale chyba <laughs> trzeba będzie zakończyć ten dzień w jakimś przytulnym miejscu. Coś tak czuję. Szczęśliwie znalazłem miejsce w jednym z domków. Padał deszcz, padał deszcz. Zajechałem. Był znaczek, zapytałem się, nie było już w ogóle miejsc noclegowych, ale zapytałem się, czy mogę rozbić namiot i skończyło się tym, że namiot mogę rozbić, a jeżeli chcę, to mogę zanocować w takim pokoju, składowni, magazynku z odzieżą. No i właśnie tam rozbiłem swoją matę, zamiast rozkładać namiotu, z czego jestem bardzo szczęśliwy i Bardzo miła pani właścicielka mnie tutaj podjęła, w sumie ratując mi życie. Mogłem jechać dalej, mierzyć się z tym deszczem. W zasadzie teraz przestaje padać, ale to już minęły 2 godziny, odkąd rozbiłem swój obóz. Okazuje się, że trafiłem do drugiej Częstochowy, bo na takie to miejsce wygląda. Jutro jest święto, to sierpniowe, długi weekend, a tutaj po prostu wszyscy idą do kościoła, jakieś nabożeństwa, cała noc, cały dzień i tak dalej. A właśnie idę sprawdzić, co się dzieje w tej Częstochowie tutejszej. Miasteczko jest teraz puste, ale jeszcze przed chwilą szły tędy tłumy ludzi, wszyscy na mszę, która się rozpoczęła. Obok całego sanktuarium znajduje się też ogromny i widać, że stary park z dworem i z takim eleganckim rondkiem do zakręcania. To wygląda naprawdę bardzo szlachecko, jak na stare czasy. No i drzewa wielkie, liściaste. Tak czy siak wracam na stragany, bo widziałem, że grochówka wojskowa już tam się przyrządza. Teraz wszyscy ludzie są w kościele i to jest niezwykła szansa dla mnie, żeby opitolić grochóweczkę, gdy jeszcze nie będzie przy niej kolejek. Pani, z którą rozmawiałem tutaj, powiedziała, że do tego stopnia jest to święto, że jest prohibicja od 12 godziny, ale przy tym święcie religijnym jest kurestwo, złodziejstwo i pijaństwo, tak jak przy każdej innej imprezie. To jedna z nitek Bugu, która lekko się tutaj wdarła w ląd. Woda stoi, mała wysepka, dalej już jest Bug, a tam prosto wznosi się sanktuarium. Wow. Niesamowity widok na wschód słońca nad Bugiem po białoruskiej stronie. Tu jest wszędzie złoto. I po kolei różne cienie wyłaniają się z innych cieni. Dzisiaj wyruszyłem podobnie jak co dzień z rana. Po piątej się zbudziłem, szybkie pakowanko i jazda. Zaletą tego, że nie ma się namiotu rozłożonego, jest to, że szybko się można zebrać. Zatem przed szóstą już jestem na rowerze. Jedziemy. Poranki są tutaj naprawdę wyśmienite. Czuć taką białoruską przyrodę. Wszystko jest takie złote, jasne, oświecone. Poranki są Wspaniałe. Dzisiaj pogoda ma być słoneczna, bez deszczu, a co za tym idzie, to są dobre warunki do robienia kilometrów. I tak też zamierzam. Cel to jest mniej więcej Chełm, oddalony o jakieś 100 kilka kilometrów. Po drodze trzeba przejechać przez park Sobiborski. Temperatura no dosyć chłodno o poranku, poniżej na pewno 10 stopni. Mknę gdzieś przed siebie w stronę Włodawy i zobaczymy, jak będzie się trasa układać. Po wczorajszym deszczu prawie śladu nie zostało. Wszystko podsuszone i gotowe do działania. A to jedna z tych kapliczek ubarwionych i kolorowych mijanych po drodze. Naprawdę wesoło wygląda, tak szczęśliwie. W środku mały ołtarzyk, obrazki, kwiaty, świeczki i pełno wstążek, a rośnie pośród czterech brzózek, które wspinają się do góry ponad nią. Sławatycze i dwa kościółki naprzeciwko siebie. Jeden tutaj i jeden tutaj. Mimo że na trasie mniej więcej od Janowa Podlaskiego póki co do prawie że Włodawy cały czas jedzie się po głównej drodze, to wioseczki i widoczki są naprawdę eleganckie. Sama jazda w tym tłumie samochodowym to nie za wielka przyjemność, ale teraz właśnie skoczyłem na jakąś traskę i sunę wzdłuż drogi. Bardziej na północ w okolicach Białowieży, tam ta jazda była bardziej odosobniona i można było skupić się na oglądaniu otoczenia. Zobaczmy, jak będzie później. Zajechałem nad Bug na śniadanko, spotkałem parę Holendrów, którzy też są już chyba trzeci czy czwarty rok w Polsce na rowerach i co roku jeżdżą tutaj. Zjeździli mnóstwo terenów. Co ciekawe, to są już takie trochę starsze osoby, koło pewnie 60 lub nawet i więcej, ale śmiało, mają wielki namiot, krzesełka nawet i cały osprzęt. Bardzo radośnie patrzą naprzód i są pod wrażeniem w zasadzie wschodniej Polski, gdyż to dla nich zupełnie coś innego niż tereny, w których oni mieszkają. I jak widziałem, naprawdę tym się bawią. Siedzieli sobie wypięci na krzesełkach, patrząc się na Bug i obserwując, co się tam dzieje.
Wdrapałem się na basztę widokową postawioną tak po prostu znienacka przy drodze. O, leci jakiś ptaszek. Myślałem, że zobaczę rzekę Bug tutaj, ale nie widzę. Za to potężne tereny pól. Jest straszliwa różnica w tym, jaka jest pogoda. Wczoraj była masakra, po prostu w pewnych momentach tak lało, że nie chciało mi się nic zrobić, ale jakoś jechałem, bo nie miałem nic do roboty, wiedząc to, że i mokro, i zimno. Dzisiaj natomiast jazda to przyjemność i dopiero taką jazdę docenia się, jak się dobrze zmoknie. Więc dzisiaj uśmiech na twarzy i do przodu, bo cieszę się, że jest możliwość. Dla wszystkich wybierających się w trasę mam dwa triki, które mogę doradzić. Pierwszy to na ból dupy dobra tabletka na ból głowy, czy na każdy inny ból. Mięśnie i tak są tam rozwalone, czy zduszone, czy zasiniaczone, nie wiem co się tam dzieje, ale boli. I tak się przyzwyczaisz, tak będziesz siedział. A jak weźmiesz tabletkę, to przynajmniej nie poczujesz tego. Takie ja mam rozumowanie. Druga sprawa to obczajka wcześniej i zaznaczenie sobie na mapach miejsc noclegowych typu kempingi, biwaki i tego typu rzeczy. Jest ich naprawdę mnóstwo, pod warunkiem, że wie się, gdzie one są. Często trzeba zboczyć troszkę, załóżmy 200 metrów w głąb jakiejś wioseczki czy miasteczka. Ta wiedza potem procentuje. To Okuninka za Włodawą. Są tu takie wiksy, długo by o tym mówić. Jest jezioro jedno, a wokół niego kempingi, domki i całe rikitiki, knajpy. Tam się dzieje, ale trzeba być też przygotowanym, żeby dostać po mordzie. A ten lasek to już Sobiborski Park Krajobrazowy. Znowu wyjechałem gdzieś na bok. Jeżeli komuś się śpieszy, może mknąć z Włodawy do Chełmu główną drogą, ale ja chyba tutaj wolę tymi lasami się przebrnąć i tutaj pewnie spędzę większość dnia dzisiaj. Biję od niego takim fajnym chłodem, bo byłem wystawiony na słońce przez czas dzisiejszego dnia. Jedziemy. Boję się najbardziej piasków, w których mogę naprawdę utknąć, ale jeżeli droga będzie taka jak tutaj lub podobna, to głowa spokojna. Zobaczcie, jakie niebo. Niebo jak z bajki. Sprawia taki mocny efekt 3D. Jest tu przerażająco cicho, nawet nie ma ptaszków. Nic nie śpiewa. Widziałem wcześniej taką stację kolejową, dosyć dużą, w środku lasu. Jakieś muzeum, coś mi tu pachnie jakimś obozem.
Trzeba doczytać.
W Sobiborze podczas II wojny światowej mieścił się niemiecki obóz zagłady, w którym zabijano Żydów głównie ziemi lubelskiej. Liczba ofiar wyniosła od 130 do 300 tysięcy osób. W 1943 roku w obozie wybuchło powstanie, w konsekwencji którego uciekło z niego około 300 osób.
Bałem się piasków, ale jak na razie droga jest, jakiej dawno nie miałem. Równiutka jak deseczka i ruch naprawdę niewielki. Super, super się tu jedzie. Jest i Chełm, a w oddali błyszczą wieże kościołów. Tam na górce już chyba Stare Miasto, bo spośród drzew kiełkują wieżyczki. Mijając Chełm już powoli zakradam się na Roztocze. To tereny niezwykle słoneczne, bogate w atrakcje, a także w podjazdy. Widać w oddali zalewik. Tam dzisiaj miałem spać, ale jest dopiero 3:30, jadę dalej. Dzisiaj będzie na pewno kilometrowy rekord, a ile ich będzie, to jeszcze nie wiem. Zobaczymy na końcu dnia. Tutaj horyzont zamyka się na polach, pustych polach. Jestem na szczycie. Wyżej tu w okolicy już nic nie ma. Ale widok dobry, w sam raz na koniec dnia. Ale forma rośnie na tym wyjeździe. Połykam górki jak krokodyl. Ja pierdolę, to żebym se strzelił w kolano. Mogłem jechać wzdłuż rzeki Wieprz po eleganckiej dróżce, a zachciało mi się górek na koniec dnia. Romanów Wito. A, hał, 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 hał.
Znalazłem na necie pole namiotowe przy pałacu i to pole i wszystko w nim zajebiste. Tylko co ciekawe, nie ma tu nikogo, tylko pan dozorca, który mnie tu oprowadził po tych włościach i ja.